Niech mnie dojeżdża.
Give me ten dollars and I zrobię ci lachę.
Chyba było ci widać majtki.
Ta gra to generalnie mogła być kurwa wygrana. <laughs> Tylko ja się wyjebałem od
Olaczka, ja ci odjebałem, bo głosowałaś na niewinnych, to wiedziałem, że masz info.
Ona
No poczekajcie, jestem właśnie na...
Ja jeszcze głosowałam na, nie, na niewinnych.
No bo miałem rangę, widziałem kto na co kogo głosował.
Żeby nie odwalić.
Dobra, jest, ustawiłem, bez kitu, kurwa, brak
No to powiem tak, tamta gra mogła być inna, no nie, niestety.
Idę się przebrać. Hello. Hello, Marek Mostowiak. Hello, give me five uh, five dollar and I um I I write your name, nickname on uh, my boobs. Hello, Marek Mostowiak. Hello. Give me ten dollars and I zrobię ci lachę.
Jak byłam mała, chciałam być aktorką, dobrze? Dzięki Bogu zostałam streamerką.
Kurwa! Kupl to!
Mordę zamknij, śmieciu.
Can, can, can I curse? Can I curse?
Um, if in English, I think that yes, you can.
Okay, see? Spirit Virtus Pro. Spirit just come at Virtus Pro. See?
Okej, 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 nie, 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 aż tak to nie, aż tak to nie. E, ale rozumiem, że mm, jesteś pod wrażeniem formy Spirit w tym meczu.
Tak, tak, tak.
A jeżeli chodzi...
Kocham, kocham Spirit.
Nie, bo pisze do mnie biedny ciągle, że mnie kocha, że pierścionek mi kupił, nie? A tu nagle ja całuję się z pajalokiem na streamie, jak tak w ogóle można? Ojej, przepraszam.
Ej, wiecie, co mi się przypomniało? Że Next C S G O, ten co na Twitchu teraz ma z dziesięć tysięcy subów, on w Kubano lizał się z gejami. Lizał się z gejami w Kubano w Warszawie. To było w ogóle pojebane. I on teraz ukrywa, że niby jest hetero. To jest w ogóle dziwne. Ale taka jest prawda, serio.
Czy mógłbyś pozdrowić Aleksandra tutaj, żeby się nie poddawał, żeby grał dobrze?
Aleksander, e, e, przebrana Ari cosplayer, <laughs> pozdrawia cię serdecznie, trzymaj się, walcz dzielnie i po prostu nie odpuszczaj, nie ma szans, nie odpuszczaj!
Ale kurwa zakopały. Te peciwki.
Do mnie do kolan, to nie rap amatora, bo chcę czegoś dokonać, w sumie przez to nie przywiązuję
uwagi do
Mówią wciąż,
żeby styl jest zbyt chory,
ej! Chcą nauczyć mnie pokory, wiesz. Nie nauczą mnie pokory, chcą pobić mnie, będą bić pokłony.
E, według mnie Mela jest do jebnięcia, naprawdę, ja bym ją jebnął w chuj. I nie żartuję teraz. Możecie, możecie ten, patrzę, no tak o, jakbym miała make-up to...
Jest okej.
Jest git, jest git, jest git.
Czekaj, czekaj, nie, nie, bo to po kolei, Dawid, wiesz, żeby nie rozjechać.
O kur... o kur... o kur... o kur...
O! O! Mówiłem, mówiłem! Mówiłem, że rozpierdolicie za blisko!
Dobra, w porządku!
Chciałbym, naprawdę chciałbym jego kapelusz. Chcę jego kapelusz, chcę jego kapelusz, gdzie on jest? Kapelusz, kapelusz, kapelusz!
Hey,
Kapelusz! Kurwa, kapelusz! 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 Chcę kapelusz, bez kitu, chcę kapelusz. Chcę kapelusz, bo taki kapelusz, iha, motherfucker!
Czekajcie. O kurde.
Boże, z tej giry, proszę cię, popatrz na mnie. Proszę.
No podniosę tylko.
Podstawowy low king.
<coughs> Nie przesadzaj. Nie udawaj. Nie udawaj.
Tego Among Usa z wami. Zrobię tego Among Usa z wami, no ale jak widzę kurwa Olaczkę i Menders, to mnie chuj strzela, no i nie chce mi się grać. Jeszcze ten p***dolony mokry suchar. Naprawdę.
Jeśli miałabyś wybrać jeść tylko górną część bułki lub dolną, to którą byś wybrała?
Oczywiście, że górną, brzuszek mięciutką. Kto by chciał dupę twardą? Znaczy w życiu normalnie dupa jest fajna, bo jestem dupkarzem, to jestem za dupą, ale no kto by nie chciał mięciutkiej, górnej, puszystej części bułeczki? Jeszcze jak najlepiej to jest biała bułeczka. Nie...
Bo nie idziemy z nim?
No, on nie jeszcze tam.
Co?
Gdzie on jedzie? Idzie do domu. Jeszcze.
Tak? W końcu powiesz, że mnie kochasz.
Za dwie minuty mamy.
Ale za co ban?
Co my robimy? Wybierzecie... Ja już za minutę mamy.
Kur...
Co?
Kurwa.
Kurwa, kurwa.
Chyba było ci widać majtki.
No, tak w sumie to tu wiesz.
Ej, będę miała za to bana?
Eliminacji, no bo za chwilę to prawdopodobnie on.
Zobacz, zobacz teraz, patrz teraz, co zrobi Hunter.
Dwa czy trzy fragi, myślisz?
Myślę, że trzy. Nie, to jest taka runda, gdzie on zdobywa trzy, bez, bez dwóch zdań. Zobacz.
O. <clears throat> Ale granat dobry.
No dawaj, Janek! O, kurwa! Śmieciu jebany!
Wyszedł.
Nice.
Jeszcze obity jeden.
Co jest z tymi strzałami?
Ja pierdolę.
Widzisz mnie i, i co myślisz?
Myślę, że to jest sto pięćdziesiąta sukienka, mamy sto wieszaków.
Ale takiej nie mam. To ja dokupię wieszaczki.
Przecież masz identyczną.
Nieprawda.
Tylko czarną. Dobra.
No ale nie, nie czerwoną, a ja muszę iść czerwonej, bo tak widzowie zadecydowali. Poczekaj, stój. Ja wiem, co widzisz z tyłu, ale one są wszystkie krótkie, ja muszę mieć długą.
To są wszystkie krótkie?
Tak.
Ja tyle nie mam koszulek, co ty sukienek.
Ale to są czerwone, krótkie.
A, co ty sukienek czerwonych.
No to siup donatek na szafę.
<laughs> Dzięki, za
Najgorsze jest to, że nawet jakby był donek na szafę, to nie mamy jej gdzie postawić.
piętnaście minut, ale przegadam, że...
Bazyliszek jebany.
Zdecydowały twoje obalenie, twoje doświadczenie, partnerze. Jestem, kurwa, jestem! Ja chcę, ja chcę go, kurwa!
Ten go trzaska po walce, nogę mu złamał, kurwa, po tym. On się będzie bił jeszcze, kurwa, mu rozjebał. Ja pierdolę, co to jest? Rozjebał go z tego.
Co tu się dzieje?
Wyjebał go z tego.
E, tutaj coś się wydarzyło. Nie doszło do urazu przy tym.
Bruce, Bruce.
Ej, on ma rację, wiesz co jest najgorsze?
On oszalał?
Remek, on ma rację.
On oszalał? On oszalał?
Nie, wie, wie, wiesz, Kazan, co jest najgorsze?
No ja tego nie wiem. I opowiedz mi o tym.
Że...
Ja od liceum nie dostałam żadnej walentynki. Co robisz na walentynki? E, chcemy organizować coś takiego, że widzowie będą mogli drugiemu widzowi wysłać walentynkę. Aha, no nie, on pytał, o streama pytał, czy nie? <laughs> On o streama pytał.
On się ciebie pyta, co robisz.
Czy jestem debilem? <laughs> Aha, to był ten cały ris.
Tak, jak... A mogłeś jej powiedzieć, co mogłeś powiedzieć tej Li? Li? I feel train to you.
O, czuję pociąg, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
No, mogłem, mogłem.
Teraz nagle, że O G Q... O kurwa!
Lord, w sensie tak ogólnie, to nie, to jest nic obraźliwe, ale on jest takim bardzo dobrym kandydatem właśnie dla kobiet, które szukają sępa takiego trochę, bo on jest taki po prostu, że on by się nie kłócił, on by po prostu, nie wiem, miałby ochotę na burgera, ale laska by powiedziała, że chce pizzę, to on powie, dobra, to idziemy na pizzę. Może to jest też kwestia tego, że on wszystko zje, ale, <laughs> ale ogólnie, no wiecie, o co chodzi, chodzi o taką ugo ugodo, ugodowość, o. On, on właśnie taki jest. Więc, no, wydaje mi się, że spoczko. Będzie dojazd, no niech mnie dojeżdża.
Przepraszam, wypiłem troszeczkę i, i emocje puszczają.
No dobra, rozumiem. Brusiku, rozumiem.
No weź! O kurwa. Zawsze to samo, kurwa. Nie?
O, o kurwa! Zżygam się!
O kur... Co jest kur...
Nieładnie podsłuchiwać.
Ej, co jest kur... Lordzie! Co się kur... dzieje? Ej, nic nie widzę, kurwa! Lordzie! Lo... O kur... Co się dzieje? Ja gdzieś lecę. Co jest kur... Ty?